Dzień dobry. Nazywam się Marzena Chmielewska i serdecznie zapraszam do zapoznania się z przepisami, dzięki którym ograniczymy marnowanie żywności w kuchni. Aby przedłużyć życie owoców, możemy je zamrozić. Zamrożone owoce przechowujemy od trzech do sześciu miesięcy. Możemy je również ususzyć lub zrobić z nich kompot lub powidła i zawekować. Dobrym pomysłem jest również zrobienie z owoców octu, który wykorzystamy do potraw lub jako środek do sprzątania.